Sieradz znów województwem? Tak, mówią politycy Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Właśnie rozpoczęła się kampania, której celem jest sprawdzenie nastawienia Polaków do tego pomysłu.
Przyjęliśmy podstawowe założenia programowe na nadchodzące kampanie wyborcze. Jednym z tych elementów programu bardzo istotnym jest koncepcja powrotu do czterdziestu dziewięciu województw. Sieradz jest jednym z tych miast, które stracił status miasta wojewódzkiego i pomimo deklaracji wielu ówcześnie rządzących władz odczuliśmy to dosyć boleśnie. Spadł prestiż Sieradza, spadł autorytet, straciliśmy wiele miejsc pracy, zlikwidowano wiele urzędów.
Politycy S L D odwiedzają więc byłe miasta wojewódzkie. Do Sieradza przyjechali posłowie Sojuszu Dariusz Joński i Cezary Olejniczak.
Szanowni Państwo, ja jestem posłem z tego okręgu, z okręgu sieradzkiego, tak się nazywa. Nie bez kozery on został tak nazwany przed laty, właśnie po reformie administracyjnej. Miasto Sieradz z dużymi tradycjami i jeżdżąc po powiatach tutaj z tego okręgu wyborczego, ja rozmawiam z mieszkańcami, jest ogromna nostalgia za województwem, województwem sieradzkim. Począwszy od powiatu poddębickiego, przez który dzisiaj tutaj na, na to spotkanie jadąc przejeżdżałem, poprzez Zduńską Wolę, Łask, Wieluń, jak również te powiaty, które nie były wcześniej w województwie sieradzkim, czyli mam na myśli powiat wieruszowski, jak również powiat pajęczański, bo powiat wieruszowski, część powiatu wieruszowskiego była w województwie dawnym kaliskim, natomiast Pajęczno było w województwie częstochowskim. To w rozmowie z mieszkańcami tychże powiatów również oni są za tym, żeby takie województwo, województwo sieradzkie powstało. Raz, że będą oni mieli bliżej do tego wojewódzkiego urzędu, do miasta Sieradza o połowę bliżej niż do miasta wojewódzkiego w tej chwili, czyli tej stolicy naszego regionu Łodzi. To województwo jest takim województwem z tradycjami.
Posłowie wyjaśniali, dlaczego nie sprawdził się podział wprowadzony przez rząd Jerzego Buzka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Uważamy, że ta reforma po prostu była nieudana i że tak na dobrą sprawę te czterdzieści dziewięć województw, które były, pozwalały lepiej rozwijać się tym regionom, tym miastom, a zamiana na szesnaście dużych spowodowała, że tylko i wyłącznie duże aglomeracje, duże miasta się rozwijają. Tam idą największe środki, i te krajowe, i te środki z Unii Europejskiej. I mamy podstawy teraz już po tych kilkunastu latach stwierdzić, że to był wielki błąd rządu Jerzego Buzka.
Poseł Joński podał wyniki badań przeprowadzonych w byłych miastach wojewódzkich dla Rzeczpospolitej.
Wynika z nich, że czterdzieści dziewięć procent mieszkańców jest za powrotem do stanu sprzed reformy. Kampania S L D została podzielona na trzy etapy. Pierwszy obejmował wizyty w trzydziestu trzech miastach. Drugi to rozdanie stu tysięcy ankiet. Dzięki nim mieszkańcy będą mogli opowiedzieć się za lub przeciw nowej reformie administracyjnej.
Jest tęsknota, jest nostalgia, począwszy, tak jak powiedziałem, od Poddębic, Łasku, Zduńskiej Woli, poprzez Sieradz, Wieluń, Pajęczno i Wieruszów. I myślę, że tutaj nie będzie, jak te ankiety rozdamy w tych powiatach, o których tutaj jest mowa, to na pewno większość mieszkańców tych powiatów z dawnego województwa sieradzkiego opowie się za tym, żeby to województwo oczywiście przywrócić. Przywrócimy je, jeśli oczywiście Sojusz Lewicy Demokratycznej będzie miał większy głos w polskim parlamencie, w polskim Sejmie i myślę, że to już się stanie w przyszłych, po przyszłych wyborach parlamentarnych w dwa tysiące piętnastym roku.
I na koniec chcemy zapytać i pana Jarosława Kaczyńskiego, i Donalda Tuska, czy popierają naszą propozycję. Ponieważ widzimy taką tendencję, że kiedy ci parlamentarzyści PiSu i Platformy e, znajdą się w tych miastach, byłych miastach wojewódzkich na spotkaniach, to bardzo ochoczo mówią o tym, że powinno się również wzmocnić te miasta. Mówią o tym, że nie powinny być w tych miastach likwidowane urzędy, że te miasta nie powinny być marginalizowane, że będą dopytywać, dlaczego pieniądze unijne nie są kierowane do tych miast. Krótko mówiąc, popierają naszą inicjatywę, ale kiedy przechodzą próg Sejmu, to wtedy już wchodzi oczywiście i wkracza ta wielka polityka i mówią tak jak ich przywódcy, którzy nie są dzisiaj do końca przekonani. Choć muszę Państwu powiedzieć, że posłowie na przykład PiSu i niektórzy politycy PiSu mówią, że żałują, że Jarosław Kaczyński pierwszy nie zaproponował tej propozycji, tylko pierwszy <laughs> właśnie e, zrobił to Leszek Miller.
Szef sojuszu przyjedzie do Sieradza trzydziestego pierwszego stycznia. Pojawi się o osiemnastej na koncercie operowym w sali sportowej drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego. Po koncercie spotka się z mieszkańcami Sieradza.